Witam wszystkie strzelce w czytaniu grudniowym. Pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, więc nie dla każdego. Weźcie tylko to, co jest dla Was. Przechodzimy do kart. W tle czytania macie jakiś nowy początek, coś się zadziewa, wyruszacie w nową drogę w jakiejś dziedzinie życia, jest nowy start i to tak wszystko fajnie będzie się zaczynało, bo będziecie mieli bardzo dużo siły w tym wszystkim i będzie się toczyło no tak po Waszej myśli i dużo uczuć i romantyzmu, taka emocjonalność i takie pójście do przodu na pewniaka z taką bardzo dużą pewnością siebie. Przechodzimy do rozkładu. W rozkładzie no są działania, jest czas działań, zmagań, podejmowania konkretnych decyzji, aby otworzyć już te drzwi i pójść drogą w stronę tego wymarzonego słońca, w stronę tego ciepła. I tutaj karta ta mówi, że to jest czas. I tutaj te dwie karty tak obok siebie. To jest czas, że jeśli potrzebujecie zmiany, jeśli chcecie, aby coś macie pożądane, jakąś zmianę, coś aby zadziało się, wydarzyło w waszym życiu, to jest czas na podjęcie konkretnych działań, na poradzenie sobie z czymś, na naprawdę bardzo takie solidne zaangażowanie się i wzięcie spraw w swoje ręce, aby właśnie dojść do tego etapu, w którym chcecie się znaleźć, żeby przejść przez te wrota, iść do tego słońca, bo to jest jakaś zmiana. To będzie Was prowadziło do jakiejś też stabilności, do takiego bezpieczeństwa, do takiego ciepła. I macie taką bardzo silną energię w grudniu sprawczości. Wy macie ogromny wpływ na to, co zadziewa się w Waszym życiu. Macie bardzo dużo siły i musicie tylko w to uwierzyć. Musicie uwierzyć w to i być tacy pewni siebie, że wszystko, czego będziecie pragnąć poprzez działania, które podejmiecie, to się spełni, zamanifestuje się w waszym życiu, bo taką macie energię na grudzień, macie taką energię sprawczości, także to się zadzieje, jeśli tylko uwierzycie, bo wam niczego nie brakuje, żeby to się zadziało, żeby iść tą drogą, żeby dojść tam do tego ciepła, tylko podjąć konkretne działanie. Idziemy dalej. Są kochankowie.
Jest jakaś tajemnica. To może być jakaś decyzja trudna do podjęcia, która wymaga dokonania pewnych wyborów i to jest wszystko uwikłane, znaczy powiązane jest to wszystko z jakąś sferą materialną i rodzinną też, bo jest tutaj pewna obawa o utratę jakiejś stabilności, jakiegoś takiego poukładania materialnego, o utratę tego, co już zdobyliśmy, tak, przez to swoje życie, co zbudowaliśmy, ale jest w tym taki raczej spokój, nie ma takich agresywnych jakichś działań i no ta decyzja, ta do podjęcia, te wybory, no bo jest mężczyzna i jest kobieta i tak jakby no jest tutaj bardzo duży dostatek, obfitość, tak jakby niczego im nie brakowało, jest bardzo dobrze są sytuowani materialnie i no w każdej dziedzinie życia raczej niczego im nie brakuje, a jednak w związku z tymi decyzjami, z jakimś wyborem, który należy dokonać, jest trochę ta obawa, że można coś tutaj właśnie takiego stracić, tą stabilność, ten spokój, to poukładanie, także oni mają, to ich coś tutaj dotyczy właśnie, jakieś te czyjeś wybory i dylematy. Idziemy dalej. No na pewno z czymś trzeba będzie się zmagać, tak samo widzimy to dalej i będzie trzeba sobie tak poradzić z jakąś sytuacją. Może nie tylko w konkretnych działaniach, ale i także mentalnie, ale jesteście na tyle silni, że tutaj jest ta energia taka mówiąca, że to się uda. Uda się, pomimo że to będą ciężkie jakieś przejścia i czasem ma się wrażenie nawet, że wszystko się sprzysięga przeciwko człowiekowi, ale jest tak duża determinacja i wiara, jest bardzo, bardzo duże zaangażowanie i poświęcenie się jakiemuś projektowi, że to się musi udać, bo jest bardzo, bardzo duże zaangażowanie. No i no na koniec jest to, jest ta dwutorowość, jest jakaś Jakaś potrzeba wyboru czegoś, potrzeba podjęcia tej decyzji. Ona może się pojawić, choć tutaj ten ktoś tutaj w całej tej historii jakby jest w stanie udźwignąć tą sytuację, tak jak ona się toczy teraz, radzi sobie z tym, ale no jakoś to udźwiguje, radzi sobie z tym i tak nawet silnie dokonuje takich rzeczy, powiedziałabym, co nie każdemu by się udało tak być w takim czymś, radzić sobie z tym i tak pewnie jeszcze stąpać po ziemi. Także tutaj to komuś się udaje. No ale jest tutaj taka, dużo macie ziemi właśnie i działań, i działań. Także dosyć ciekawe czytanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.